Cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, patrzę, czytam, oglądam wasze maile, przeglądam wasze wygrane i powiem wam szczerze, totalnie bez cukrzenia, przyrzekam, bez cukrzenia teraz mówię 100% szczerze. Jacy mega mądrzy ludzie są w tej Akademii Gry. Nie mówię tu, broń Boże, o sobie, ja jestem zwykłym, prostym człowiekiem. Jacy wy jesteście, słuchajcie, mądrzy, to się w głowie nie mieści. Wystarczyło, że dostaliście te moje różnego rodzaju wędki, schematy i tak żeście to wszystko jeszcze dodatkowo poprzerabiali, tak żeście powymyślali, kurczę, takie rzeczy, że ja powiem wam szczerze, przecieram oczy ze zdziwienia, jakie wytrafiacie kupony. Jestem po prostu od wczoraj w totalnym, absolutnie szoku. Naprawdę jestem w szoku. Słuchajcie, ogłoszenie szybkie, ponieważ bardzo dużo maili, naprawdę bardzo dużo maili z prośbami dostaję od was, że ktoś tam potrzebuje trochę czasu, że ktoś tam ma gdzieś tam wypłatę 10 i tak dalej. Prosicie mnie o przedłużenie tej promocji na OnePassa. No byłbym pewnie, nie powiem jak, gdybym tego dla was nie zrobił. Słuchajcie, ja mam 12 października urodziny. Zróbmy tak, że do 12 października ja przedłużam tą promocję, możecie dołączyć do tego OnePassa. Słuchajcie, będzie taka petarda, że możecie sobie ten film nagrać i później go odtworzyć i sprawdzić, czy to, co mówię, było prawdą. To, co dzisiaj mi przekazał chociażby z rana Mariusz. Mariusz, serdecznie Cię pozdrawiam, po prostu jesteś dla mnie mega gościem. No to, co wymyślił Mariusz, to jak tnie Mariusz buków na, mówiąc najprościej, na <clears throat> ich samych pomyłkach i nie ma możliwości, <laughs> słuchajcie, żeby zrobili zwrot albo anulowali kupon. No nie ma takiej możliwości. No tak to chłop wymyślił, że to jest po prostu coś nieprawdopodobnego. Ja już wiem, dlaczego teraz pewne te rzeczy u bukmacherów trwają chwilę, bo oczywiście może być tak, że to, Mariusz, co żeś wymyślił, potrwa tą chwilę i za chwileczkę będziemy mieli co innego, ale nie zmienia to faktu, że będziemy ich ogrywali i tyle. I oby ci bukmacherzy trwali jak najdłużej, to wtedy my będziemy zarabiali jak najdłużej, tak? Nieprawdopodobne jest to, co wy wymyślacie. Jak znajdę dzisiaj czas, nie wiem, czy dzisiaj mi się to uda, ale być może jutro. Wejdźcie, proszę was, jutro, jutro jest sobota. Wejdźcie w akademiegry.pl, wejdźcie w zakładkę rekomendacje.
Ja tam powrzucam z ostatnich dni wasze kupony. Jak wy kroicie tego bukmachera, to ja przecieram oczy ze zdziwienia. Okazuje się, że wystarczyło wam podać parę narzędzi. Wy nie dość, że korzystacie z tych narzędzi, to jeszcze tak robicie takie upgrade'y do tych narzędzi, że ja po prostu naprawdę jestem w szoku. 2000, 3000 wygrane na kupon. Nieprawdopodobna sprawa. Są ludzie, którzy codziennie wygrywają po 2-3 tysiące. Słuchajcie, to już naprawdę ktoś tam mi wczoraj podał kolejne kilka kuponów, każdy jeden po parę tysięcy wygranych i tak sobie pomyślałem, kurczę, to już przestaje być nawet śmieszne, bo ja się śmiałem, jak ktoś tam wygrał 100, 200, 500 zł. Ale jeśli gościu dzień praktycznie w dzień łupie tych buków po 2, 3, 4 tysiące albo i więcej, no to powiem wam szczerze, że zaczyna mi się, że tak powiem, robić poważna mina i zaczynam sobie myśleć, że kurczę, jednak naprawdę może być petarda i będzie petarda. Do tego wszystkiego dołożymy matematykę, do tego wszystkiego dołożymy różne rzeczy. Robert, to co mi powiedziałeś, mamy, słuchajcie, gościa, który pracował bardzo blisko tego wszystkiego z drugiej strony. No to, co mi powiedział wczoraj, to po prostu szacun. Tak jak mówię, tak jak zacząłem, tak skończę. Jesteście mega mądrymi gościami. Ja wiedziałem, że to powiedzenie takie może trochę brzydkie pod tytułem w kupie siła, ale powiem wam, że naprawdę jak połączymy siły, jak to wszystko zrobimy w jedność, no to po prostu no nie mają szans. Naprawdę nie mają szans i tyle. Słuchajcie, także przedłużam tą promocję OnePass do 12 października, do swoich urodzin. I tyle. No mam nadzieję, że dołączy jeszcze kilka osób i kilka osób będzie miało tą radochę, a ja na dniach zacznę do Was po kolei dzwonić i musimy to jakoś też stopniować. Wiesz, Mariusz, teraz się zwracam do Mariusza, bo tak pomyślałem, że jak będziemy grali jakieś tam pomyłki, niepomyłki i tak dalej, to też nie możemy uderzyć silną grupą na raz, bo to bardzo szybko zablokują, tylko musimy to robić faktycznie po jakoś tam w mniejszych grupach i no i tak jak Mariusz, tak jak Ci dzisiaj rano radziłem. Przegrywaj trochę też, no bo <laughs> będziesz miał same wygrane, to wiesz, jak to działa. No właśnie, o tym żeśmy rozmawiali. Wiem, że dla większości ludzi to będzie nieprawdopodobne to, co mówię, ale wszyscy w grupie OnePass już niebawem zobaczycie, co się będzie działo. To jest po prostu, tak jak mówię, to od paru dni. Dzieje się bajka i niech ta bajka trwa. Wygrywajcie jak najwięcej, cieszcie się z tej wygranej kasy. I tyle. Słuchajcie, wszystkiego dobrego Wam życzę. Nie przedłużam. Miłego dnia, jeszcze większych wygranych. I tyle. Trzymajcie się, hej.